Zdrowie?
Ty, zamknij już tą koparę. Chcesz pały? Ty, ja zamiar nie mam jechać na izbę.
Oła! Sydyki mi ty!
Zamknij się.
Ja też nie.
To nie drzyj tej mordy. Z która godzina?
Urodziłaś mnie.
No, takiego kurka wona debila? A może cię podmienili?
Serio?
No nie drzyj się. No ja się nie darłam, jak rodziłam.
Nie róbcie szatów.
Słuchaj, ja ciach mach i już.
<laughs>
A nie.
Chyba mój ojciec siebie ciach mach i już, ty.
Czekaj, we, we,
Pokaż czas.
Nie drzyj się.
weź sobie,
Nie, proszę cię, nie drzyj się.
Ała, moje zęby. Ty mnie urodziłaś taka chuda, jo?
Już.
Takiego byka.
Ty jeszcze chudsze były, a większe brzuchy miały. To ja nie wiem, jak to jest.
Włącz lepiej, dobra.
weź sobie, weź sobie obczaj ten te, teledysk, nie? Bo też musisz teledysk, nie? Bo jest...
No słuchaj, ja cię chuda urodziłam, a zobacz, jakim bykiem jesteś. Nie? Ja, ja, jo. <laughs> Daniel, ciszej, proszę. Niech się emerytka wyśpi, okej?
No chyba.
I się śmieją, nie?